Cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z kampanii Duo Copa w Thrones of Britannia. Witam cię serdecznie, przyjacielu, Traczu.
Cześć, witam was bardzo serdecznie.
No i na wstępie tylko powiem odnośnie tych wikingów. Otóż przeczytałem, o co dokładnie chodziło z tym nazewnictwem, a wicingowie to jest tak naprawdę nazewnictwo dla małych grup pirackich, które zostało, jest ogólnie słowo z języka anglosaskiego, więc niby też można powiedzieć, że wikingowie, ale takie po prostu określenie na tych wikingów pirackich bardziej. Możliwe, że to spieprzyłem, możliwe, ale coś takiego mniej więcej w każdym razie.
Nie wiem.
<laughs>
Jest dobrze.
No także, czy ja chcę coś tutaj budować? Mogę ten, ten ołów i... no i mogę to zrobić. Ale ja czekam bardzo, aż mi się ulepszą te moje porty rybackie, żeby oczywiście...
Tak, żeby jedzonko zregenerować.
Tak, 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 muszę to ogarnąć, nie? E, ale najpierw ulepszę tą, tą miedź, bo dopiero za dwie tury mi się zrobię te, te by, stado bydła i pirs rybacki. No także, no co, chyba kończę turę szybko. O, napotkano frakcję, wikingowie, Wilkumowa, zobaczmy.
<laughs>
Widać ich? Widać ich, mają taki e, takiego ptaka do góry skierowanego. Podobnie wygląda do e, frakcji Gutes w modyfikacji do Attili Terminus. Wiesz, o czym mówię, nie? Taki ten taki ptak do góry, nie?
Tak, wiem, wiem.
Tylko że tam był tak na bok skierowany.
Właśnie ich widzę.
Aha, tu jest tak do góry bardziej.
Trochę jak herb Jorviku wygląda.
O, no to ja się nie znam za bardzo na tych herbach tych klimatów. E, no także zrzućmy okiem, nie wiem, drzewo genealogiczne czy coś chcę. Mogę jakąś e, lojalność zapewnić, ale widzę, że już wszyscy są względnie lojalni. No dobra, to pół biedy. Także czy coś jeszcze mogę zrobić? Zarządcy, chyba wszystko jest w porządku. Mam dwóch synów. Idwal, następca, ma pięć lat oraz Mararec, czyli brat następcy. No dobra. No to chyba koniec tury. Testowałem w ogóle dźwięk, czy wszystko dobrze działa, czy słychać mnie dobrze, czy, czy słychać dobrze grę i czy oczywiście słychać dobrze Tracza i jest w porządeczku. Także oddaję ci turę, trzymaj, mistrzu. Nie ma za bardzo czego robić, dlatego szybciutkie są.
Dobra, to ja też się postaram. Jaki tutaj cel sobie wyznaczyć? Ryzyko buntu. Uuu, a dlaczego?
A, no żeś dużo podbijał, to tam się a, buntuje ludność.
Właśnie wiesz co, jest to jedna prowincja i nagle patrzę, spadło strasznie, nie wiem dlaczego.
No czasem to lubi tak się, kurczę, obniżać i gra nie do końca nam powie, o co chodzi.
Kurczę.
Tak jak było właśnie w przypadku tej żywności, no bo dalej nie wiem, o co chodzi, pewnie żeście już napisali w komentarzu, ale ja przypominam, że nagrywamy odcinki na zapas. To jest trzeci odcinek nagrywany z rzędu. Myślę, że jeszcze troszkę tego nagramy, zanim wrzucimy pierwszy. No także, no. <laughs> Oj, ale widzę, że mój kurczę gagatek oblega. Cest... Ceaster. Nie wiem, czy to się czyta Kester? Mniejsza. Pewnie tak, bo w końcu są to ziemie brytyjskie. No ale nie mam jak tego podbić, mam zbyt mało liczną armię. Także mm, zostanę pasywnie.
Koniec tury.
O, szybciutko, kurczę, błyskawicznie.
Tak jest. Ciekawe, jak tam akcja u ciebie się potoczy z tą Mercją.
No, właśnie <laughs> widziałeś to? Co się wydarzyło?
Nie, właśnie przewijałem mapę i...
Panowie z ci moi sojusznicy z Powis oblegali Kester. No i kurczę, armia ośmiu tych. E, chyba armia ośmiu Walijczyków, znaczy tfu, Merc, Mercyjczyków ich rozbiła. Ewentualnie możliwe, że to był to garnizon, że to po prostu taka animacja była, bo akurat garnizon jest w liczbie ośmiu, bo nie widzę w sumie tej armii, żeby pozostała, także no, okej. <laughs> Pozostaje mi tylko dowerbować
Hmm, dek- deklaracja przyjaźni od Nordheldów. A czemu?
O, to jest właśnie ta frakcja, co mówiłem, że, że mi przypomina nieco Aragonię, ale nie, są to inne kolorki. W każdym razie dosyć podobna. Podobny herb. Ja też nigdy nie wiem, czy to jest herb, czy to jest flaga, czy to jest godło. Nie mam pojęcia, jak tutaj poprawnie stosować nazewnictwo. Znaczy flaga to na pewno nie jest.
Raczej herb.
Mówisz, że herb? No ta, pewnie herb. O, jaka fajna frakcja trzymająca miecz. Nie widziałeś? Na czerwonym tle.
Widziałem, widziałem.
O, odpowiednia panna młoda. O Jezu, wygląda jak taka babcia z miniaturki, ale ma dwadzieścia trzy lata. No, no biorę ciebie.
<laughs>
Uuu, szansa na posiadanie dziecka plus dwadzieścia procent. Co prawda stracę wpływy, ale w sumie warto mu to chyba dać, bo on mi się zdaje, że był... Nie, on nie jest członkiem rodziny, bo ma lojalność. A to tylko na sześć tur te wpływy. Chyba że to co turę to będzie się nasilało. Nie, zaryzykuję, udzielę im błogosławieństwa. Fajna żonka. O, i wyznaczona misję. Zdobądź osadę Bedanford. Otoczone przez żyzne ziemie kupieckie miasto Bedanford zostało zbudowane na brodzie rzeki. Ponieważ osada ta leży pomiędzy terenami należącymi do Mercji i Danelaw, dla nikogo nie będzie zaskoczeniem, jeśli w niedługim czasie stanie się ona areną <laughs> konfliktu. Pochowano tu jednego z największych władców Mercji, Offe, lecz jego grobowiec został zniszczony przez rzekę. Być może to kara za to, w jaki sposób traktował twoich przodków. Przejęcie tego miasta z pewnością rozwścieczyłoby zarówno wikingów, jak i Anglików. O, tutaj ciekawe, że wikingowie są pisani małą literą, a Anglicy wielką, ale no wiadomo, wikingowie to nie chodzi o naród, a o określenie tych grup, kurczę, nor- nordyckich. Także ciekawe. No i fajna nagroda. A gdzie jest to Bedanford? O Jezu, to, to jest w centrum, to jest na wschodzie Anglii. <laughs> Kurczę, o, obok Anglii Wschodniej.
Bedenford?
No i każe mi to zająć. No dobra.
O, widzę, oj, oj.
No to chyba nieprędko to się uda, e, stanie. I teraz mam plus pięć żywności, ale za turę mi się to wszystko powiększy o dosyć znaczną ilość. A, dobra, informacja o zdarzeniach. A bo to jest legendarna, to jest jakaś chyba misja legendarna, taka bardziej fabularna. O, i zobaczmy sobie.
O, to fajnie, czyli eventy jednak się pojawiają, to fajnie.
Tak, tak, tak. Zobaczmy wszystkie komunikaty odnośnie działań wojennych. Widzę, że Wes Wessex zaatakował Grantebru.
No, dużo tych frakcji się bije. O! I Diurby zaatakowali Mercję, taka f-, e, frakcja z takim kozłem na herbie. I gdzie oni się znajdują? Od wschodu. Nie, nie, od, tak, od e, północnego wschodu Mercji, zatem mogą mi nieco pomóc w tej dyspucie. No, w takim razie ja rozbuduję troszkę ten przemysł i no chyba oddaję ci turę, nie? Na początku są strasznie szybkie, ale no, no nie ma czego tutaj robić. Możliwe, że mam coś w technologii, żeby dać. Możliwe, że nie mam.
Możliwe.
Możliwe. <laughs> Tutaj nawiązujemy do śmiesznej sytuacji z pewnego filmiku. <laughs>
Oj, mikrofon mi ucieka.
Dobra.
Dobra, złapałem. W tych nóżkach się ślizga.
<laughs> O, mamy ogólnie łączną wartość eksportu sto czterdzieści trzy. No to już nie najgorzej. A do technologia? Widzę, że nie mogę niczego dać póki co w wojskowej, ani w cywilnej. No, no, no to nic nie. Kurczę, kończymy turę. Trzymaj stare turę. Mam rok osiemset siedemdziesiąty dziewiąty, naszej ery, jesień. Widzę, że chyba tutaj też jest układ czterech tur na rok, nie? Bo jest każda pora.
Tak, tak.
No, podobnie jak w Attili. A tam...
Możemy tutaj znaleźć żonę dla naszego dziedzica. Mądra. Minus dwa do zapału, a minus jeden do lojalności.
Oj, to słabiutki. Chociaż, ale pytanko, czy to dla lojalności dla tego gościa?
Chociaż niewielka premia do stosunków dyplomatycznych z pozostałymi frakcjami.
Ale wiesz co, pytanie, czy, sorry, że ci tak wcinam, ale pytanie, czy ta lojalność jest e, ogólnie dla wszystkich lordów wobec niego, czy da, dla niego, bo to mogłoby być też tak napisane.
To dla syna właśnie tak brzmi. Tylko dla niego, tylko dla niego.
Aha, no to, to, to możesz to dać, bo w sumie, no bo ta lojalność to on nie straci, bo to jest...
A to zaryzykuję, to wezmę. W sumie skoczę mu zaraz od razu po tym i...
Zresztą to jest członek rodziny, to chyba nie wiem, czy coś to zmienia. Jak będzie dowódcą już królem, no to, to, to też nie będzie miało większej wartości.
Tak. O, i od razu dla drugiego syna mamy, czyli dla prawnuków Ragnara.
O, a jak się nazywają?
Yy, Rognwald i Ivar. Dokładnie tak jak syn Ragnara, Ivar bez kości.
Imiennik, no ten Ivar, fajnie, fajny ten aktor go przedstawił. No, dosyć ciężka rola, nie?
Tak.
Tak grać takiego niepełnosprawnego.
Tak, tak. No bardzo, bardzo wczuwa się i tak oddaje imersję właśnie.
Powiedz mi, w kolejnym sezonie Wikingów on też będzie miał miejsce, czy to już takie troszkę, bo to jest akcja dzieje się, będzie się działa odpowiednio po skończeniu tego, co było w ostatnim sezonie, czy to jest ja, ja, przeskok będzie?
Tak, tak, będzie kontynuacja tego. Nie, będzie kontynuacja właśnie jak yy, z księstwa kijowskiego właśnie Ivar połączył yy, siły z księciem yy, kijowskim, właśnie wyruszyli na Bjorna Żelaznobokiego odbić.
Aha. A, no tak. Nie zapominajmy, że Wikingowie też po, poza Brytanią organizowali wyprawy na Ruś.
Odbić.
No i też się mówi, że Ruryk niejaki, czyli protoplasta e, lodów Rusinów e, i współczesnych Rosjan, no był, był bagatela wikingiem. To słyszałem, że są różne opinie wobec tego.
Tak, tak, jest bardzo wiele teorii i do dzisiaj właśnie się historycy spierają, czyja racja jest racjejsza.
Podobna sprawa jest też z Mieszkiem.
Northumbria. Bardzo fajny herb mają z takim krzyżem. Podobna sprawa jest z Mieszkiem, nie? Też są, niektórzy mówią, że był wikingiem.
I offer the chance of a lasting friendship.
O! Circen. Chcą deklarację za stówkę. Myślę, że przyjmę, bo no z nimi to mógłby być fajny sojusznik na północy, zatem przyjmę to, wiesz? Co myślisz, kurczę?
Mhm. No pewnie.
No przyjmę, przyjmę. Nienawidzi wikińskich królów morskich. Oj, to chyba twój oponent. Ale wiesz co?
Oj, <laughs> dlatego właśnie mam z nim na pieńku, nie lubi mnie bardzo.
A, i chciał się zabezpieczyć, żeby, żeby go nie zaatakował. Bo to co, to działa podobnie jak pakt o agresji, czy nie? Mogę to w ogóle zerwać taką deklarację, czy to tylko...
Deklaracja przyjaźni, tak?
Tak, tak, tak.
To na dziesięć tur wtedy nie wolno zrywać, żeby nie zepsuć stosunków.
A, no to w porządku. Bardzo mi się podobają te grafiki tych herbów. Różne postacie, też często ptaki są przedstawione. Albo inne zwierzęta. Na przykład dzik, taki popularny. Chociażby do <laughs> dzika e, W K <laughs> od kolegów z Warszawskiego Koksu z YouTube'a. O, i widzę, że jest też druga frakcja z harfą, tylko że tym razem na czerwonym tle. Też mamy Irlandczyków. Ciekawe, gdzie oni się znajdują. A, na południu, pod tobą. Jasne. Laigin.
Tak, tak, jest tutaj dużo takich frakcji.
O, i mam event.
Yy...
Oj, czy ja, czy ja widzę, czy mamy tutaj miniaturkę z Asasyna Valhalli? Tak!
O, już wiem, którą miniaturkę ci chodzi.
Tak.
Tak, jest to Eivor.
Z toporem. Tak, z toporem. Swoją drogą, no gra będzie za, zdaje się, dwa miesiące. Chyba jedenastego listopada jest premiera, z tego co tam patrzyłem. W każdym razie e, jest to na pewno połowa listopada. Wyszkól wojowników. Włócznicy, topornicy, piechota miotająca. Zdecydowanie pewnie pójdę w tą piechotę miotającą, bo no Walijczycy słyną, kurczę, z tych łuczników. I misja się powiodła. Aha, wywiązałem się z tej umowy. Poparcie frakcji na cztery tury dostęp. No dobra. Ale widzę, że mi spada ta, to moje bohatersko, bohaterstwo. To należy to kontrolować, tak patrzę. Bo zaraz już będzie na tym czerwonym poziomie, co już, co już będzie negatywne, bo obecnie daje nam plusy. Co prawda niewielkie, ale wciąż plusy. No nic, ja zacznę werbować, bo mam trzydzieści żywności, także mogę no, ze dwa oddziały zrobić.
We will serve you well.
No, ewentualnie trzy, będzie wtedy na zero. Także łucznicy, czy może coś w sumie do walki w zwarciu by się przydało. Yy. Myślę, że jeden oddział walijskich rekrutów. I proszę, albo nie, mam tutaj chyba fajnych włóczników. Włócznicy z Dolin. Jednostka przyboczna, czyli ta elitarna bardziej, nie?
Tak, to jest już bardzo taka ciężka
No to zrobię taką hybrydę tych jednostek.
jednostka.
O, no i mam na zero teraz żywność. No to bardzo fajnie. A czy mogę to od razu ulepszyć? Mogę, ale to wymaga trzy tysiące złotych, także dopiero w turze następnej będziemy stać wręcz idealnie na to. A w tej turze mogę poczekać jeszcze, aż mi się nieco zregeneruje ta armia i ruszyć na to Cester, na Kester.
Rhodri's son will prove his worth.
Na to miasto. Znaczy to jeszcze nie w tej turze, ale później.
No.
Także odpalę dyplomację i poszukam sojuszników, którzy mogliby pomóc nam walczyć z Mercją. Widzę, że już jakaś frakcja z takim koniem chyba na miniaturce, tak, z koniem, centrum Mercji przejęła. No, Mer- Mercyjczycy mają sporo wrogów z każdej strony. Jedyne, jedynie z południa Wessex im w miarę sprzyja.
A to właśnie patrzę, tutaj frakcje na północy mają taki, taki budynek jak port na plaży i ten opis. Te suknie uszyli naj, najwyśmienitsi krawcy z Konstantynopola. Przecież bym cię nie okłamał.
Poważnie? I gdzie to jeszcze raz jest napisane? To zobaczysz.
Jest to miasto, się nazywa Laf, y, Laf Lu, Lu, Luraig.
I gdzie to jest dokładnie?
Przepraszam, tak kaleczę. To jest nad Czarnym Stawem, nad tym wielkim jeziorem. Rat Luraig. I masz tam właśnie...
Poczekaj, poczekaj, a Wielkie, Wielkie Jezioro, zacznijmy od tego, gdzie jest, bo się nie orientuję.
Znaczy... O właśnie jest, Dunangal, Dunangal, właśnie ten budynek właśnie tutaj, na samym, na samym jużkim zachodzie tutaj. Masz taką y, frakcję z pomarańczowym, tak, z pomarańczowym takim tłem i z, z gęsi, y, kaczka, gęś raczej, gęś.
W Irlandii. Widzę, widzę i mówię, że mam to zobaczyć z mapy kampanii, nie z dyplomacji.
Dungal. Budynek, tak, tak, z mapy kampanii tutaj. Wchodzisz, klikasz na ten Dungal i masz port na plaży.
Jest, jest, widzę, widzę.
Te suknie uszyli.
Eee... O, faktycznie, ten suknie uszyli <laughs> z Konstantynopola, ciekawe bardzo.
No.
A drugi, koszula na, na grzbiecie Ceorla jest często całym jego dobytkiem. Ko- Ceorla. Ciekawe, co to za urząd, tak nie, nawet podobnie brzmi do Jarla, ale wiadomo, na pewno to nie jest to samo, skoro koszula jest dobytkiem, no Jarl to raczej mógł się pochwalić nieco bardziej znami- znamienitym dobytkiem. No także co, tutaj ci oddaję.
Tutaj jak już jesteśmy przy Konstantynopolu, właśnie warto jest wspomnieć tutaj o postaci Haralda Hardrady, który właśnie wraz z armią wojów najął się u cesarza Konstantynopola.
A to nie był przypadkiem Norweg? Tak mi się wydaje.
Tak, to był Norwegiem Harald Hardrada.
Bo wiesz co, w opisie frakcji w Medieval Kingdoms modyfikacji właśnie był on wspomniany. Ten Harold Har- Harada, tak dobrze mówię?
Hardrada, tak.
Hardrada. A, okej.
O. Właśnie, który tłumił tutaj powstania Bułgarów. A później stał się przez zasługi, to również we Włoszech walczył, a później to był cesarz Michał Piąty bodajże. Mianował go on tutaj na wodza elitarnej jednostki Gwardii Wareskiej.
Bo właśnie chciałem o tym wspomnieć, ale uprzedziłeś mnie. Zresztą to ty, ty mi o tym powiedziałeś, także no to jest, to jest ciekawe bardzo, bo e, są to w, w modyfikacji Medieval Kingdoms elitarni szermierze szturmowi z toporami. No także cenna ciekawostka. Dziękujemy ci serdecznie, przyjacielu Złoty Traczu.
Proszę bardzo. No cóż, ja tutaj może sobie najmę trochę tych tutaj yy, wojowników ze wschodu.
A może trochę właśnie oszczepników, bo tu nie mam. Może łuczników na start, bo mam ich niezbyt wiele.
Ja tutaj widzę, że moja frakcja ma zatytułowane, że mają bardzo silnych włóczników, ale jest napisane tylko dobra piechota miotająca, a nie bardzo dobra, co jest ciekawe. A nie, dobra, wyborni łucznicy, przepraszam. To nie, nie doczytałem.
Wyborni.
Wyborni, nie? To jest...
Najlepiej, najle- elita wśród elit, jak to lubisz mawiać.
Tak. No, to znaczy, że no ci Walijczycy z tymi longbowami walijskimi, które w sumie były chyba prototypem ogólnie longbowu, łuku długiego. Dobrze mówię? Wiesz może?
Po prostu ja się na łukach nie znam tak jak ty, wiesz.
Ale najprawdopodobniej właśnie walijski był chyba prototypem. No bo ja ogólnie jestem fanem łucznictwa tradycyjnego, a szczególnie łuków wschodnich, mówię oczywiście o łukach refleksyjnych, których stworzenie to już nie jest, wiecie, struganie jednego kawałka drewna, a tam już jest nieco cięższa, cięższy, kurczę, etap tworzenia. Otóż takowy łuk jest łukiem klejonym. Raz, że potrzeba wielu różnych...
Ło, sorry.
Oj, problemy techniczne. <laughs>
<laughs> Właśnie, kurde, lekkie zamachnięcie, zapominam, że ten mikrofon to stoi, kurczę, lata mi po biurku w lewo i w prawo.
Eee, wracając do mojej myśli, no to raz, że różne rzeczy są przydatne, jak chociażby przeróżne odmiany drewna, bo takie łuki się niekiedy składają z różnych drewien, są sklejane oraz e, także włókna, wszelkie na przykład kości na zaczepy, na cięciwe. No to są łuki bardzo zaawansowane i kiedyś czytałem, że wykwalifikowanemu rzemieślnikowi z dziedziny właśnie wytwarzania łuków refleksyjnych w średniowieczu wytwarzało zajęcie takiego łuku, Boże, wytwarzanie takiego łuku zajmowało no miesiące z tego co wiem, bo to jest naprawdę ciężka praca. Jak już taki łuk się sklei, dokładnie tak, jak już taki łuk się sklei, to też musi poleżeć swój czas.
Kawał czasu.
W ogóle, którą mam minutkę, wiesz co, bo ja tak nie spojrzałem, siedemnasta, no to fajnie. To jeszcze na spokojnie mamy drugie tyle. Zniszczono frakcję Hemilborg i Bedeborg. Brave, wow, trzy frakcje zniszczono. To widzę, że no, kampania dosyć dynamicznie się toczy.
For the glory of the Cymry.
Hm.
I chyba rozbuduję sobie stado bydła albo tego rybaka. O, rybak mi da aż dwadzieścia produkcji żywności, no to jest świetna rzecz, ale dopiero za osiem tur. Widzę, że strasznie długi jest okres, e, aż się to wszystko wybuduje.
We are Arthur's folk, true of heart.
No nic, ja nie wiem, czy powinienem podbijać, bo mam taką armię cztery jednostki w pełni zregenerowane i trzy takie w połowie, więc raczej wolałbym poczekać jeszcze te tam ze pięć tur, aż się zrobią i dopiero wyruszyć na jakiś tam podbój. Nie wiem, czy to jest dobre takie pasywne granie na początku, ale myślę, że lepiej jest
Nie, myślę, że na początku właśnie jest wręcz wskazane tutaj zapewnić sobie bezpieczne...
Za, zaplecze gospodarcze.
Co ja gadam? Zaplecze gospodarcze, tak, dziękuję ci. I dopiero potem myśleć o wojaczce, tak, rozbudowywać.
Czyli lepiej rozbudowywać. Aha, no dobra, to już sobie poczekam, aż rozbuduję tę tą żywność i później będę mógł dowerbować jeszcze kilka jednostek, bo obecnie jestem w stanie tylko siedem jednostek wypuścić i mam już zero żywności, także wynik słaby.
We will do you proud.
Wynik bardzo słaby. No to co, no kurczę stary, no ja nie mam nic, nic więcej tutaj, tutaj robić. Rozpocząłem dopiero budowę nad ulepszeniem portu. No i tyle chyba, nie? Kończę turę. Trzymaj bardzo serdecznie.
Dobra, dzięki.
Wiesz, tutaj w zniszczonych frakcji, cóż tutaj się dzieje w tej... O kurczę, ta frakcja Brave, widzę, wyparowała. Tutaj trzeba niedługo jakąś kontrofensywę przyjąć, żeby tutaj nas nie stłamsiły te królestwa gaelickie.
A gdzie oni są, to Brave? Oni są, znaczy ci, ci, którzy ich zabili. To gdzie oni się znajdują? E, gdzieś w Irlandii, nie?
Gdzie się znajdowali? Właśnie w Irlandii, centrum, północ, to same te widzę tutaj te gaelickie, a na południu właśnie w większości są te wikińskie tutaj przy wybrzeżu.
Tak, tak, tak. A, no dobra. O, ale ładne miasto portowe. Nie, naprawdę genialnie to przedstawili. Chociaż tak patrzę, że e, <laughs> coś, coś, coś tutaj nie wyszło chyba, bo dym się unosi z wody, ale obok jest jakaś karczma.
<laughs>
Ale w każdym razie, no bardzo ładnie wygląda mapa kampanii. E, należy ją pochwalić, chociaż no jak to w Anglii typowe, no cały czas towarzyszy nam deszcz. <laughs> Zwłaszcza, że jest, a nie, jest dopiero wiosna, no to powinny być takie fajne wręcz przejaśnienia. Bo jeszcze bitwy...
Właśnie.
Mów, mów.
O dziwo, mój syn tutaj właśnie spada mu lojalność i ważę, proszę się uspokoić, zapłacę ci zaliczkę królewską.
A. Ale członkowie rodziny mogą się buntować?
Oczywiście, że tak. Jako są zaliczeni do mężów stanu i również trzeba zabiegać o ich względy.
Tak sobie teraz patrzę na tę frakcję wystawioną maksymalnie na północ, Orkneyjar, no i oni fajne mają te wysepki takie, właśnie bardzo kurczę małe. Jakieś tam Stonehenge widzę, nawet Blaskony.
O właśnie tutaj zobacz, że tak właśnie patrzę, zajrzałem na północ, zobacz, że tutaj pod Dun Aberte, czyli tutaj na północy Anglii, już tutaj wikińscy królowie morscy płyną, wódz Sietil,
Chwila, chwila, chwila. Blun Aber... E...
Dun Aberte, tutaj pomiędzy, pomiędzy Irlandią, a tutaj już e, Półwyspy Szkockie. To chyba wyspa Islay, tak mi się wydaje.
Dunaberte, widzę, widzę, widzę.
Widzę, płynie tutaj, kurde, wściekły wiking.
Tak, piętnaście jednostek. Siewcy Ragnaroku.
O, proszę.
O, pozdrawiamy Ragnaroka serdecznie, pana doktora Olszyńskiego. <laughs>
Pozdrawiamy.
No, on też jest fanem na pewno mitologii nordyckiej.
Hmm.
Czego, czemu oczywiście dowodzą jego obydwa pseudonimy. Pierwszy Ragnarok i obecnie Hati, bo Hati to też jest, z tego co wiem, jest to, jest to postać właśnie z mitologii nordyckiej. Nie do końca jestem w stanie teraz powiedzieć jaka, ale kiedyś o tym czytałem, tak z ciekawości po prostu.
Właśnie Hati i drugi właśnie też imię zapomniałem, są wilki, które chyba gonią księżyc i słońce i w momencie, kiedy je złapią, to wtedy się rozpocznie Ragnarok, z tego co pamiętam.
A no to widzę tak.
Czyli zmierzch bogów. Także
O, także przemyślenie. Pan Wojtek e, przemyślał now, nowy pseudonim, właściwie to no, nowy, no już od, nie wiem, ponad dziesięciu lat on funkcjonuje, kiedy musiał e, zmienić kanał z Ragnaroka, bo no nie wiem, czy wiesz, ale YouTube kiedyś tak dziwnie działał, że można było e, filmy maksymalnie do piętnastu minut wrzucać i tak działało, że jak miałeś już tam chyba dwa te e, dwa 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 ostrzeżenia, to za w ogóle chociażby, nie wiem, wrzucenie niechcący muzyki z prawami, to za trzecim już leciał ban permanentny. Teraz e, to tak nie działa.
O proszę.
Teraz jeśli wrzuci się muzykę z prawami, to po prostu e, zdejmuje się zarabianie i cały zysk jest przeznaczony dla e, twórcy owego, owego tracku.
O, właśnie widzę. Hati i Skol.
A tego końcówka, The Managar, to jest taki jego własny wymysł, czy to też coś tam jest? Bo zaraz to w sumie wygoogluję, więc że tego raczej możesz nie wiedzieć, skoro... <clears throat>
Wiesz co? Nie wiem.
Zaraz zobaczymy. Man Managar? Chyba tak. Managar, M R, zobaczmy. Coś tam jest, coś mi tam pokazało. I nie, chyba, chyba nie widzę. W grze Ark Survival widzę, że jest to jakiś smok.
Właśnie widzę, widzę właśnie też to <laughs> wyświetliło mi się. O, masz turę przyjacielu.
O, ale wiesz co? Eee, jak wpisałem to, to wyskoczył mi link do Wikipedii Hati. To zaraz to doczytam moją myśl, tylko którą mamy minutkę, powiedz mi proszę. Minutkę mamy dwudziestą drugą, zatem za chwileczkę e, kończymy za jakieś tam pięć siedem minut. I widzę, że znowu mam niski poziom lojalności u dwóch moich polityków. Mojego Tudwala i u innego, kurczę, gagatka. Także no macie tą lojalność. Zupełna porażka. Torturuj. <laughs> O, ale będzie ranny. Chociaż to jest gubernator, to może być ranny. Torturujmy go, niech będzie lojalny na przyszłość.
Wykluczysz go na chwilę z gry, ale później wróci. Pytanie, czy będzie chciał się zemścić, czy będzie potulny jak owieczka.
Ale wiesz co to jest? No zobaczymy, myślę, że kurczę, zobaczę, no, dlaczego jestem e, z, zdatny.
No mercy.
Zresztą jest to gubernator, więc jakby to był dowódca armii, to co innego. Oj, widzę, że straciłem dziesięć żywności chyba przez to, no niedobrze. <laughs> Kurczę, blade.
<laughs>
No nic, to wywalę, <clears throat> wywalę łuczników.
Coś za coś.
No coś za coś, jak widać, błąd z mojej strony. Ale mam dostępne zarządzanie. O, proszę. Jest edykt? Chwila. Wyskoczyło mi dostępne zarządzanie. Eee, otworzyło mi się okienko zarządców. Tylko coś zobaczę. Jest Gwinet. Mianuj postać. Aha, czy ja go w ogóle jakkolwiek pozbawiłem. To może wiesz co, króla mianuję. O, no i król niech rządzi swoją prowincją. Bardzo fajnie. Tamten gościu niech tam, wiecie.
Niech tam idzie muldać.
Marzę. I temu Tudwalowi od razu chyba zabiorę tą posiadłość, wiesz, bo ja, ja, ja mu nie chcę mi dać. Dawaj, ją, dawaj moją żywność, kurczę. Mnie to nie interesujesz. Intrygant. A, kij z tym, kurczę. Że tak powiem, pozbawiłem go e, fuchy, przez to, że no, nie posłuchał się swojego władcy. No więc no, na, na przyszłość myśl, kolego. Dobra, do, do, dowerbuję toporników.
<laughs>
I widzę, że mam poziom od razu dla Jorweta.
Tam, jak tam twar-, twardą ręką rządzi niczym Łukaszenko.
<laughs> Dokładnie. Eee, Okej, trzymaj żywność. Oraz e, mogę jeszcze jedną jednostkę powołać. I będzie to oddział. W sumie to nawet nie wiem, czy jakikolwiek z tych bym chciał, bo no ci włócznicy to są poborowi, zatem... Nie, odpada. Ale mogę rozwój technologii wykonać. O proszę, jednostki walczące wręcz. No i świetnie, lecę w to. Okręt bojowy dostanę. O, to jest jednostka, e, można powiedzieć, do zadań specjalnych.
No i co, kończę turę i przytoczę moją myśl o Hatim, bo wpisałem z tym Managarmr.
<laughs>
O, jest napisane. Wierzono, że gdy Hatiemu udało się dogonić Maniego, następowało zaćmienie księżyca, stąd jego inne imię Managarmr. O proszę, ja to myślałem, że to jakiś menadżer, kurczę, Hati się tak nazwał, nie? <laughs> Coś takiego. A tu proszę, w pełni wyjaśniony nick odnośnie no, mitologii nordyckiej. Ciekawa sytuacja bardzo. Bardzo ciekawa.
Iwer prosi, co następuje. Dobra, dostał już wioskę, tam posiadłość rolniczą.
Ale zdecydowanie lepiej jest rządzić e, twardą ręką, jeżeli tak się dawać.
I...
Mów, proszę cię bardzo. Mów, mów.
Właśnie nie, możesz kontynuować. Właśnie skupiam się, patrzę, co tutaj się dzieje w Irlandii, tutaj na arenie politycznej. Kto z kim pakty ma, kogo nie warto atakować, kogo tak.
No ja obecnie poza tą Mercem to chyba nie będę nikogo innego atakował, bo oni są już ciężkim przeciwnikiem, chociaż patrzę, że ci moi koledzy to zajęli im, wow, trzy osady, ty.
Hmm.
To chyba mogę na nich wyruszyć, bo oni są jako taką bezbronni Mercja. Ty to chyba zacznę oblegać ich osadę, wiesz, Cester. Tylko nie wiem, czy oni mi wyjdą naprzeciw, nawet jak wyjdą, to powinienem ich przetrzebić, gagatków. A to miasto to jest fajne, bo mamy tutaj faktorię, czyli fabrykę, e, która nam niby zabiera żywność. I też widzę, oferuje w garnizonie oddział Tanów. To ciekawe. Tan to jest też oczywiście w Skyrimie. <laughs> Postać takiego no, ważnego, ważnej persony na dworze Jarla, nie? Tam chyba jak zaczynaliśmy grę w Skyrimie, to w początkowej fazie dostaliśmy tytuł Tana za pokonanie smoka.
Tak, o, powiem ci, grałem w Skyrima, ale... Zawsze mam taką ochotę na Skyrima, ale kurczę, nigdy nie ukończyłem, tak szczerze.
No wiesz co, bo ja mam takie zjawisko, że jak gram w Skyrima, wejdę do jaskini, to jakoś, nie wiem, odechciewa mi się grać dalej, no nie wiem.
Właśnie powiem, właśnie ja skończyłem na jaskini i właśnie ten sam powód, o którym wspominasz.
No te jaskinie są takie fajne, ale nie wiem, ta muzyka mi się jakoś nie podoba, troszkę, no nie wiem, wiesz co, zdecydowanie wolę Gothica. Gothica trójkę szczególnie. Tam niby nie ma takich.
A o, też mam taki duży sentyment do Gothica.
O, Gothic to jest...
Zwłaszcza trójeczki.
Tak, to jest klasyk, ta muzyka. Ale to nie jest tak co prawda rozbudowane jak Skyrim, że ten świat nie jest aż tak otwarty i nie ma aż tylu cave'ów i takich miejsc, w których można znaleźć chociażby miecz zniszczenia świata, ale to jest bardzo klimatyczny. Nie wiem, czy...
O kurczę, do Sudrejar podpływa tak niebezpiecznie tutaj blisko.
Do ciebie, czy do kogo?
Znaczy, w sensie na Irlandię, właśnie w sumie no jesteśmy z tego samego kręgu kulturowego, także jakby się czaił tutaj na jakieś królestwo, kurde, z północnej Irlandii. Tak wpłynął do zatoki. Ostrzy sobie ząbki na coś.
O, zuchwały kolega, chce podbijać. O!
O kur... O, ho, ho, ho! Widziałeś to?
Widziałem, że wypłynęli, ale nie wiedziałem na co, bo mgła wojny mi to zablokowała.
dwadzieścia na... Dwa, y, armia dwadzieścia na dwadzieścia popłynęła na piętnaście tych, nie?
Mhm.
I dostali w pierdzie, zostało trzynastu ubitych, a oni nic, nie wzruszeni.
Tak?
Tak. Oni nie mają wyczerpania na morzu właśnie, to jest to.
Nieźle. Nieźle, nieźle. No ten Tudwal coś tam się wkurzył, ale powiem ci, ja już go mianować nie będę, to jest kurczę leszcz, niech spada. Oj, kolejne zdjęcie z Valhalli, kiedy nasz bohater, jak on się to tam nazywał?
Eivor.
Eivor, e, sobie zakrwawionymi palcami maluje na twarzy. Malowidło. <laughs> Dobra. E, I teraz co? Czy chcę oblegać od razu, czy jeszcze dowerbuję sobie coś? Mogę dowerbować, mam dziesięć żywności. I myślę, że mógłbym...
Czy będziesz yy, oblegał ten Chester, tak?
Wiesz co, w tej turze nie dojdę, ale... Ale w kolejnej dojdę.
Taki jest zamysł.
No to co, podejdźmy. Da się w ogóle przyspieszyć tutaj e, ruch jednostek na mapie kampanii? Bo w Attili było to na spację, w Attili. A tutaj...
Właśnie nie, właśnie nie da się.
Szkoda.
To może ja tam dopłynę. Nie wierzysz, że nie przypłynę?
<laughs> A kiedy będziesz? W jakim miesiącu?
Nie. Jakoś na wiosnę, czy będę w marcu, nie?
A, dobrze. Czeka, czekam w marcu. E,
O może raczej w następnym odcinku, bo tak z, tam się zarzekłem, że przypłynę, przypłynę, a to kurde jakieś zawiłości polityczne na moich ziemiach i kurde nie mogę się ruszyć.
e, dobrze, wiesz co, stary, e, co powiesz na to, żebym teraz...
Także szykuj strawę, szykuj strawę i
Z... Strawę nowe, że to mam w lodówce kiełbasę węgierską. <laughs> Fajną, fajną.
może być, nie, nie pogardzę.
E, ale powiem ci, że mamy, zbliża się trzydziesta minuta, zatem co powiesz na zakończenie w tym momencie?
Pewnie, oczywiście.
No, no to cóż, no dziękuję wszystkim serdecznie za uwagę. No i wiadomo, zachęcam serdecznie do oceny filmu. No i pozdrawiam wszystkich serdecznie. Głos dla ciebie, Wikingu.
Żegnam was, na razie.
No i hej, hej!